Dzwoneczki dzwonią,parskają konie, a w moich saniach siedzisz ty w góralskie futra ciepło odziana, mróz pomalował policzki ci. Jesteś tak piękna niczym madonna, a uśmiech twój roztapia lód w tym krajobrazie wśród górskich hal. Moja królowa i mój skarb, moją królową na zawsze bądź ty i tylko ty. Z tobą niestraszne mi pot i łzy, niestraszne są złe sny. Moją królową na zawsze bądź ty i tylko ty. Z tobą niestraszne mi pot i łzy, niestraszne są złe sny. Królowo Śniegu i Beskidu koronę z sopli zrobię ci cudną, lodowym berłem będziesz władać nieposkromioną górską naturą. Jednym skinieniem przywołasz chmury, drugim ruchem zamrozisz wody. Śnieg będzie padał 3 tygodnie, póki się nie uśmiechniesz do mnie. Moją królową na zawsze bądź ty i tylko ty. Z tobą niestraszne mi pot i łzy, niestraszne są złe sny. Moją królową na zawsze bądź ty i tylko ty. Z tobą niestraszne mi pot i łzy, niestraszne są złe sny. Moją królową na zawsze bądź ty i tylko ty. Z tobą niestraszne mi pot i łzy, niestraszne są złe sny. Moją królową na zawsze bądź ty i tylko ty. Z tobą niestraszne mi pot i łzy, niestraszne są złe sny.